Nawet Amelka jeździ tak jak ja i Klaudia, pomimo że pierwszy raz jeździ na łyżwach. Ania też pierwszy raz jeździ na łyżwach i jeszcze lepiej jeździ. Oj, daj spokój. Ja 30 lat temu ostatnio jeździłem. Dobra, dobra, nie mam do ciebie pretensji, Kamil. Jej. Mama, poczekaj na mnie. A! Synek! Oj! Lód jest śliski. <laughs> Ale fajnie! Wow, Ania, świetnie ci to idzie. Dzięki! Prawie nie słyszę, że twoich łyżw. Naprawdę? No. Jakieś 20 minut później. Ale się świetnie bawię. Ja też.
Uwaga, uwaga! Proszę za 5 minut wyjść z lodowiska, bo niedługo będzie występ łyżwiarski. Występ łyżwiarski? Nie wiedziałam o żadnym występie. Ojejuś! Nie wiedziałam, że będzie występ. Mam nadzieję, że po występie będzie można jeszcze pojeździć. No właśnie. Chyba ci, co siedzą, o tym wiedzieli. No, też tak myślę. Oczywiście po występie będzie można dalej pojeździć na łyżwach. O, to fajnie, bo mi się strasznie podoba. Mi też! Hurra! No, ja się też cieszę. Ja też. Najlepsza rzecz, jaką można robić w święta, to jeździć na łyżwach. Ja też tak uważam, siostra. Ej, nie oddalaj się ode mnie. Oj, no dobra, Kamil. Minutę później. Za kilka minut są ostateczne próby, a ja już jestem gotowa. Poczekam na Antkę, a w tym czasie przywitam się z ludźmi i zobaczę, jak jeżdżą na łyżwach.
Widzę, że wszyscy zadowoleni są. Tato! Patrz, jak jeżdżę! Świetnie, synku. Ja się cieszę, że tu jestem. O, hej, synek. Hej, mama. O, już mi wychodzi powoli. No brawo, a dziewczynkom lepiej idzie. Pomimo, że są pierwsze. Byłem 30 lat temu na łyżwach. Oj, dobra, dobra, już przestanę mówić. Jupi! Ale się cieszę, że tu jestem. No brawo, szwagier. Ha? Wow, ale ta mała świetnie jeździ. Może zagadam do niej. Hej, mała! I ja? Tak, ty. Świetnie jeździsz. Masz doświadczenie? Nie, to mój pierwszy raz, ale chodzę na balet i jestem bardzo utalentowana, jeśli chodzi o balet. Tańczysz lepiej niż reszta. Znaczy, jeździsz. Świetnie jeździsz na łyżwach. Po prostu połączenie łyżwów z baletem. Ta jazda jest świetna. Naprawdę? Tak. Po prostu widać, że jeździsz na łyżwach tak jak w balecie. Taka jazda też jest. I na przykład ja tak robię podczas występów. Pani jest łyżwiarką? Tak. Ile masz lat? I jak się nazywasz?
Jestem Ania i mam 6 lat. Świetnie, ja niedługo mam występ. Mogłoby Państwo już wyjść z lodowiska, bo chcę przećwiczyć ostatni raz występ. Gdzie ten Antek? Synku, po występie pojeździmy. No dobrze, mamo. Ale nie przejmuj się. Rozpoczęcie występu. Chodź, już idę. Teraz wystąpią przed Państwem Natalia Szymańska i Antoni Woźniak.
Don't cry, snowman, not in front of me. Who'll get your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way. A puddle of water can't hold me close, baby. Can't hold me close, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my home, my home for all seasons. So come on, let's go. Let's go below zero and hide from the sun. I love you forever, oh, we'll have some fun. Yes, let's hit the North Pole and live happily. Please don't cry no tears now, it's Christmas, baby. My snowman and me. My snowman and me, baby. Don't cry, snowman, don't you fear the sun who'll carry me without legs to run, honey. Without legs to run, honey. Don't cry, snowman, don't you shed a tear. Will hear my secrets if you don't have ears, baby. If you don't have ears, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my home, my home for all seasons. So come on, let's go.
Let's go below zero and hide from the sun. I love you forever, we'll have some fun. Yes, let's hit the North Pole and live happily. Please don't cry no tears now. It's Christmas, baby. My snowman and me. My snowman and me. Baby.
Ale ona fajnie jeździła i jeszcze te podskoki w powietrze. Jak ona to robi? Dużo ćwiczyła i jej się udało. Dziękujemy bardzo Natalii Szymańskiej i Antoniemu Woźniak. Och, jak się cieszę z tego występu. Tak się udał, jak ja uwielbiam jeździć na łyżwach. Oj, żebyś wiedziała, jaki ten występ był wspaniały. Jeszcze te twoje triki. No dobrze, widzowie, to już koniec historyjki. Czyli nie będzie czwartej części, ale były trzy. Więc jeśli wam się podobało, no to łapka w górę i subik i pa!